Witajcie kochani, witam Was Bobby Joe z Winchester 73 Line Dance. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować układ taneczny pod tytułem Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa. Śpiewa go Cezary Makiewicz. Zapraszam do polubienia lub subskrypcji naszego kanału Winchester 73 Line Dance. Przechodzimy do układu tanecznego. Układ taneczny ma 32 kroki, jest tańczony na 4 ściany.
Że tu nikt nie śpiewa o kowbojach,
Zaczynamy układ. Krok na bok dostawiamy, krok do przodu, krok na bok dostawiamy, krok do tyłu, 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 krok do przodu. Krok do przodu, dotykamy czubkami palców, stawiamy stopę, krok do tyłu, krok do tyłu, krok do przodu. Krok do przodu, czubkami palców wykonujemy dotyk, stawiamy stopę. Krok do tyłu, krok do tyłu, krok do przodu. Krok do przodu, dostawiamy krok do przodu, krok do przodu, dostawiamy krok do przodu. Wykonujemy, krzyżujemy, jednocześnie obracając się o 1/4 obrotu. Krok na bok i krzyżujemy nóżki, krok na bok i krzyżujemy. Wykonujemy pełny obrót i przytup, przytup, licząc.
Pozostanie tylko modlić się do
1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Układ ma restart. Restart zaczynamy w trzeciej rundzie do restartu na godzinie 6. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. W tym miejscu przerywamy i zaczynamy taniec od nowa. Taniec ma zakończenie. Zakończenie robimy na godzinie 6. Wykonujemy krok do przodu i pół obrotu i kończymy taniec. Zapraszam Was serdecznie do tańca i przyjemnego spędzenia czasu z muzyką country. Do usłyszenia.